I jesteś pewny, że to tutaj?
Tak, to tutaj.
Ale...
Dobrze pamiętam.
Ale tu już coś jest.
Ej, panie! Pobudka! Czy to pański szałas?
Przepraszam, co się stało?
Zabieraj pan stąd ten szałas!
Co takiego? Co? Mam zabrać swój namiot?
Nie namiot, tylko szałas. <laughs>
<laughs> Cicho.
Przyznaję, nie najlepiej wyszło mi rozbijanie obozowiska po ciemku, ale to chyba nie powód, żeby się ze mnie tak nabijać.
Wyładowujcie to tutaj! Ale szybko, nie obijać się!
Co to za ludzie? Skąd oni się tu wzięli? Nie, proszę pana. To jest jednak namiot.
To jest namiot?
Namiot?
To pokraczny krzyweni pies nie wydra coś?
I wydra.
Jak psu z gardła wyjęte, no.
Wyciągnięty.
Prawdziwe namioty to pan dopiero zobaczy, jak je zdejmiemy z wozu i rozstawimy na półwyspie.
No właśnie. No.
A pan musi się stąd wyprowadzić.
Wyprowadzić.
Nie zamierzam się z panami kłócić o miejsce nad rzeką, ale ponieważ ja tu pierwszy zamieszkałem, no więc ten cypel należy do mnie. Mam takie samo prawo obozować na nim, jak i panowie.
No powiedz mu.
My tu byliśmy wcześniej, na długo przed panem. Teraz przyjechaliśmy i spotkaliśmy jakiegoś włóczęgę. <laughs>
No skąd ja mogłem wiedzieć, że tutaj będzie jakiś obóz?
O teraz <laughs> jednak już pan wie. Proszę więc uprzątnąć te swoje graty.
Moglibyśmy zamieszkać tu wszyscy. Ja jestem człowiekiem spokojnym, no nie będę przeszkadzał panom.
O nie!
Nie, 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 co to, to nie. Tu będzie prawdziwy, porządny obóz ekspedycji antroryproli- antro, antropologicznej. Nikogo obcego do obozu nie wpuścimy. Prr, przykro mi, ale musi pan się stąd wyprowadzić.
No, tak jak kolega powiedział. Więc nie ma innej rady, tylko od razu zabieraj pan się do roboty i uprzątnij pan te swoje graty.
No właśnie.
Trudno, no zabiorę swoje rzeczy. Aha, e, tam w trzcinach, tam obok półwyspu, mam swoje czółno. Czy nie będzie panom przeszkadzało?
Może sobie tam <laughs> spoczywać w spokoju. <laughs>
Spoczywaj.
Co za totalny brak kultury. Gdzie ja się teraz przeniosę? Kto to? Kto tu jest? No, tego już za wiele.
Zastęp łuczniczek melduje się w gotowości.
Przybyłyśmy panu na ratunek.
Przed czym?
Jesteśmy, aby panu pomóc!
Strzelając do mnie z łuku? To chyba do tamtej grupy, która mnie stąd wygania, powinny panienki strzelać.
Oni byli pierwsi. Już w zeszłym tygodniu wybrali sobie to miejsce na obóz.
Ale nie chcą naszej pomocy w jego budowie.
Czy pozwoli pan, że przeniesiemy pańskie rzeczy?
Chcecie mi pomóc?
To dla nas doskonała okazja spełnienia dobrego uczynku. Wszystkie zastępy z naszego obozu wyszły w teren z zadaniem wykonania jakiejś pożytecznej pracy. Teraz trafiła się dobra okazja.
To miło.
Ja nazywam się Merida Waleczna. Tak mnie przezywają, bo na zawodach łuczniczych w naszej szkole otrzymałam pierwszą nagrodę za celne strzelanie z łuku i z kuszy.
Ja jestem Borówka, bo zebrałam najwięcej jagód w lesie.
Sokole oko, do usług. Najlepiej rozróżniam ślady w lesie.
A ja najlepiej wspinam się na drzewa. Wiewiórka. Miło mi.
Ja zaś jestem Tomasz. Tomasz Włóczęga. Tak możecie się do mnie zwracać.
Czy długo zamierza pan przebywać w tej okolicy?
To będzie zależało od wielu czynników.
Będzie pan łowił ryby?
Ale nie ma pan wędek.
Być może będę. No, nie mam, rzeczywiście.
Więc chyba ryb pan nie będzie łowił.
No nie będę.
Zapewne jest pan na urlopie i będzie pan wypoczywał?
Postaram się.
A dlaczego właśnie tutaj będzie pan wypoczywał? Są chyba ładniejsze miejsca nad Wisłą.
Tu nie jest brzydko.
No tak, ale gdzie indziej może się okazać jeszcze ładniej.
Owszem, ale ja wolę tutaj.
Jeśli będzie się pan zajmował czymś interesującym i tajemniczym, to chętnie panu pomożemy.
Czymś tajemniczym?
Nas pan nie nabierze. Pan jest tajemniczym osobnikiem. Przybył pan tu nie wiadomo skąd i nie wiadomo w jakim celu. Nie mamy pretensji, że nie chce pan nam tak od razu zdradzić swojej tajemnicy. Ale będziemy pana odwiedzać i być może okażemy się godne pańskiego zaufania.
No, i tyle było z ich pomocy.
Mamo, mamo, patrz! Bezdomny.
Nie, kochanie, to nie jest bezdomny. To włóczęga.